Hej, dzień dobry, witam serdecznie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kolejne mierzymy. Tym razem będzie Reserved, Stradivarius, Massimo Dutti i COS. Myślę, że do tych czterech sieciówek wpadnę. Ostatnio było to Zara, Mango i H&M. Także w poprzednim odcinku możecie sobie obejrzeć, co tam przymierzałam z takich jesienno-zimowych nowości. Zaczniemy sobie od Reserved. Mam nadzieję, że uda Wam się coś dla siebie znaleźć i serdecznie zapraszam do oglądania. I już tutaj na pierwszy rzut mamy taką kurtkę ze sztucznej skóry z futerkiem. To futerko mogłoby być takie lepsze, ale ono jest tutaj odpinane, więc na pewno też przymierzę. Mamy zamsz, kurtka zamszowa, biała z takimi białymi tutaj nitkami, biały szew. To mi przypomina, to będzie fajnie też wyglądało właśnie z takimi kowbojkami, które mają, wiecie, takie białe hafty przeszycia, więc to super opcja. Ciemne spodnie, takie ciemno-szare z rozszerzoną nogawką tak po całej długości. Mamy oliwkowe dżinsy, oczywiście to, co ja lubię, <laughs> więc może przymierzę, ale to te same kolory. Futerko, tutaj też taki kożuszek, dżinsy jasno-niebieskie, to chyba te same kroje nawet są. Trzy kolory. Tutaj o, torebki. A to mój outfit. Takie ciężkie botki, dżinsy z przedarciami Zary, kurtka stara Zara z męskiej kolekcji, torebka też vintage, skórzana, no i ten top z H&M, który był właśnie w poprzednim odcinku mierzony. A tutaj co mamy? Płaszcz 359 zł, bardzo też fajny krój. No on pewnie tutaj będzie sztuczny, zaraz tam sprawdzę skład. Tutaj mamy 20% wełny w składzie za 359 zł. O, to futerko jest bardzo ładne. Taki odcień taupe, taki szaro-beżowy troszkę, przynajmniej w tym świetle mi się wydaje. <laughs> 299, tutaj od XS do XXL, więc taka też jeszcze poszerzona rozmiarówka. Też fajne, no na pewno będę to wszystko sobie tutaj po kolei mierzyć, a może nawet kurtki to tutaj przymierzę. Marynarka z takim paskiem taliowana, też ok. Dobra, to może tutaj te kurtki to przymierzę od razu i zobaczymy, jak one wyglądają. I tak wygląda ten szary płaszcz. On ma tutaj kryte te guziki. I też tutaj jest takie zapięcie przy kołnierzyku, więc tutaj możemy go sobie podnieść, więc też fajnie, że jest taka wyższa stójka. No krój bardzo fajny, dobra też długość.
Okej, propozycja. I tutaj rozmiar L tego krótszego futerka. Bardzo fajnie wygląda. I tak z jeansami taka stylówka gotowa. Super jest. Tutaj zapinany na 3 haftki. Odtąd do samego końca. Tutaj też sobie możemy podnieść. Bardzo mięciutkie jest. Super wygląda. I to też do eleganckich stylizacji to na spokojnie ze spodniami materiałowymi na wieczór czy do pracy. Też będzie fajnie wyglądało. A tak wygląda ta kurtka. No tutaj coś mi ten... Ale już sobie go przymierzyłam, to fajnie jest. Ten puszek. Futerko tutaj. Ogólnie bardzo fajny kolor, taki karmelowy. I tutaj już mamy taką bombkę. Wiecie, że nie trzeba nic też podciągać. Ja na przykład w tej mojej bomberce podciągam tam sobie tę gumę. Tutaj mamy tak gotowe. Fajnie wygląda. Dobra, słuchajcie, stoję na palcach, bo nie wzięłam, tutaj mam tylko wysokie botki. Nie wzięłam takich, wiecie, krótszych. Ale tutaj mam, no na moje 164 za długie. Ale na obcasach to super leżą proste dżinsy. Tylko że ja tutaj wzięłam 42 i są trochę za duże. Mają też elastan, więc fajnie się dopasowują. Troszkę tego elastanu, ale dobrze się dopasowują. No i tak wyglądają. Typowo taka prosta nogawka. Więc jeżeli szukacie, no to te są ok. Takie jaśniejsze, ale chyba tam na stole leżały też jeszcze inne kolory. A tak to są super. A to jest po prostu tragedia, jak one się tu układają. I tutaj mam 42, ledwo zapięłam. Więc u mnie no te nie, ale generalnie bardzo fajne i też taka prosta nogawka, tylko że szersza niż tamte. No, więc ogólnie kolor i fason super, tylko u mnie nie za bardzo. A tutaj taka koszula też bawełniana w taką mniejszą kratkę, niż jak są takie pokazywane czy wiązane w pasie. Często to są takie grubsze te kraty, a tutaj jest tak okej. Bawełniana to jest taka granatowa z beżowym i oliwkowym. Fajna jest. Tutaj mierzę L-kę, żeby też był taki tutaj większy ten efekt. Tutaj, wiecie, poszerzenia, a żeby w talii sobie ją gdzieś na przykład włożyć do jeansów czy do spodni materiałowych. I tutaj ta koszula z bermudami, zamsz, po prostu boskie. Cudownie leżą. Ja tutaj mam L-kę. No i mega. I widzicie, jak z ciężkimi botkami super to wygląda. Zaraz mierzę te, czy mam nadzieję, że dopnę się do tych kozaków. I sprawdzimy jak z obcasami, ale też będą super. Przepiękne. I tutaj jeszcze mierzę taką bomberkę dmuchaną. Tutaj jest rozmiar M na L. Ma kieszenie, tutaj bombka. Piękna jest. S na M wydaje mi się, że też by była dobra, ale ja wolę takie obszerniejsze, to już zależy, co wam tam odpowiada, wiadomo. Ale świetna jest. Bardzo fajna taka też długość idealna. Tutaj jeszcze się rozszerza. Super jest.
No i tutaj mamy piękne połączenie. Te shorty, nadal mam te zamszowe. Tutaj już bez bluzki w środku. Tak one leżą. Boskie, po prostu boskie. Kozaki. Słuchajcie, ja mam je tak na styk zapięte w łydce, ale są ok, bardzo wygodne. Taki obcas, wiecie, słupek stabilny, idealne te przody. Nie są takie mocno w szpic. Idealne po prostu do czego? No, do wszystkiego <laughs> właściwie. I z takimi bermudami. Tak jest też ok, ta długość. Ale fajniej by też było, jakby te shorty, one się kończyły tak gdzieś tutaj, nie? Żeby była taka jedna ciągła linia. Natomiast tak też wygląda dobrze. I ten sweter, słuchajcie, bardzo ciepły. Tutaj jest moher i wełna. To chyba 60% około tam wychodzi w tym sweterku. Też ma taką teksturę, takie, nie wiem, czy to będzie widać, tak, takie włosie. O. I tutaj widzicie, jak to wszystko gra razem, że tutaj mamy włosie, zamsz i połysk. I trzy różne kolory, bo bordowe kozaki, brązowe, fioletowe. I super się komponuje. No i taką możemy mieć całą stylówkę, czyli futerko. Piękne jest to futro. Ja mierzę XL, potrzebowałabym L chyba. Ale super wygląda. No, bordowy to jest też mój kolor. Zaraz za oliwką <laughs> chyba. Mega. I tutaj mamy piękną koszulę lyocell z wiskozą. Ja znowu szukam kieszeni, tutaj nie ma. Poduchę. Piękna, elegancka bluzka w taki zgaszony niebiesko-szary, coś takiego. No i shorty. Nie sprawdziłam, tutaj jest wełna na pewno, bo to czuć takie w kratkę. Przepiękne. Ja tutaj mierzę XL, tutaj mam luz. L-kę też mierzyłam, ale tutaj były ciaśniejsze, więc no, a szukam takich, a no nie wezmę, no bo to bez sensu, żeby w pasie było, wiecie, tyle luzu. One tutaj fajnie jakby tak dolegały. No a tutaj są idealne, więc teraz jest problem, tak właśnie między rozmiarami być. Słuchajcie, to jest kurtka z pierzem, prawdziwym wypełnieniem. 400 zł kosztuje. Cudowna jest, przepiękna, krótsza. Krój tutaj jest idealny, że tworzy taką, wiecie, bombkę trochę. Co przy takich krótszych to świetnie wygląda w stylizacjach. No zobaczcie, nawet z takimi jeansami. Super to wygląda. Kaptur jest bardzo tutaj duży. I możemy tutaj, wiadomo, się pozapinać wyżej. Jest jeszcze w takim kolorze śliwkowym. Ja mierzę tutaj 42. 40 też by była dobra, ale na grubszy sweter 42 bym potrzebowała.
Piękna jest. To jest taki chłodny, beżowo-brązowy, coś takiego. No a ten drugi kolor to jest taka typowa po prostu, typowy burgundowy. Więc podlinkuję Wam to. Piękna jest. A ciepło mi tu już. <laughs> Włosy to już dawno spięte. I to mam, wiecie, bardzo cienką tutaj bluzkę, a grzeje niesamowicie to. Ten sweterek też super, jest taki krótszy, więc idealny do wszystkich spodni, czy z shortami, z bermudami. No do wszystkiego, nawet do takich spódnic, na przykład midi, kozaki na obcasie i taki sweterek, bo tutaj jest lekko taki pudełkowy ten krój. Rękawek delikatnie rozszerzany. Ten trochę gryzie, <laughs> też to trzeba przyznać. Ale nie jest, wiecie, ja mam taki odruch czasami, że muszę od razu ściągnąć, że nawet nie dam rady nagrać, a no, przyzwyczaiłabym się do tego. I tutaj jest też tam 60% składu wychodzi wełna i alpaka chyba. Z tego co tam pamiętam. I też ma taką strukturę, takie włosie. Mega wygląda. No i taki golf, że tutaj, wiecie, nie przyciska mocno. Super jest. I ten sweterek tutaj też piękny. Też mamy 60% składu wełna i alpaka. Tak samo takie włosie, że mi do oka wpadło. <laughs> Ten jeden. No ale no, poradziłam sobie. Bardzo ciepło jest tak samo tam. Nie wiem, czy chyba online widziałam inne kolory, ale tutaj mamy taki kremowy, cieplutki pod szyję. Tutaj też jest taki ściągacz przy rękawach, więc możemy sobie swobodnie podwijać. Tutaj tak samo sobie to układać tam dowolnie. Więc spoko propozycja bardzo, naprawdę. Ja Mohito od kiedy sobie zrobiłam zamówienie tam we wrześniu, to odkryłam Mohito na nowo. I naprawdę da się wybrać super rzeczy tutaj. A no, kilka lat tutaj nie wchodziłam, więc tak, przyznaję się do błędu. Jednak są tutaj super rzeczy. I tutaj jeszcze taka kurtka właśnie bez, wiecie, kołnierzyka. Taki baranek. To jest chyba 229 zł. Guziki takie jaśniutkie, więc też fajnie. Dwie kieszonki. Ja tutaj mierzę 42. Chyba 40 byłaby lepsza, ale coś tutaj mi tak nie wiem. Nie, jakby zapiąć, to fajnie będzie wyglądało. No, też dobra długość. Super wygląda. No wiadomo, to jest sztuczne, ale bardzo ładne. Jestem już w Stradivariusie. Tutaj są piękne spodnie z prostą nogawką, ale tutaj się przeliczyłam, wzięłam 40. Powinna była 42. No i tam mam za duże 42, a tutaj za małe. To też jest taki niższy stan, ale są przepiękne, więc ja wam podlinkuję. Tak samo z tymi też wzięłam 40. Takie ciemniejsze.
Z takim zakończeniem tutaj, wywiniętą nogawką. Piękne są, ciemniejszy. No tutaj ceny polskiej nie ma, 30 euro. Ale wezmę sobie taką torebkę sztruksową. Przepiękna to jest taki właśnie bowling bag typowy. I na moje, wiecie, jak ja nagrywki, ja muszę mieć dużo rzeczy, sprzęt i tak dalej. Idealnie pomieści, bo jest taka, no wiecie, w punkt, że pomieści dużo, a jest taka wygodna i ona się też tak tutaj dopasuje. I tu butelka wody i kamera wejdzie. Piękna. I tutaj takie futerko też mamy. Ono jest w trzech kolorach w ogóle dostępne. Ja wzięłam takie jasne. Też jest trochę dłuższe, które się kończą też tutaj na przykład. A to ma taką fajną długość. Duży też tutaj kołnierz. Zapinany jest na zatrzask. Ja mierzę tutaj L-kę i tutaj super rozmiar, żeby też pod spód grubszy sweterek założyć. Bardzo ładny kolor. Jest jeszcze taki kawa z mlekiem i czekoladowy brąz. Tak wygląda. Super. To jest tak piękne. To jest taki trench. Tutaj rękawki, one są cieńsze, więc tutaj sweter taki wełniany, coś takiego będzie ok. Tutaj on jest od środka taki jakby podwójny, taki pikowany, więc tutaj jest grubszy ten materiał. Zresztą tutaj o, widać, że jest taka poduszka. Ja wzięłam tutaj L-kę. No i super, pod właśnie ze swetrem grubszym to L-ka jest i właśnie ze swetrem grubszym to L-ka jest ok. No i ten kołnierzyk tutaj. Super, to robi taką, wiecie, całą stylizację i bardzo ładny odcień taki piaskowy tego płaszcza. Nie wiem, czy tutaj jest to odpinane. Tak, to jest też odpinane, więc macie tak naprawdę dwa w jednym, że tutaj będzie pod spodem zwykły taki trench. Mega opcja. Bardzo dobra też długość. I tutaj już Massimo. Też tutaj taka piękna torebka. Tu już mamy wyższą cenę. 1400, ale cudowna jest. Taka skórzana, pleciona, ala taka Bottega Veneta. Tutaj jest taka mniejsza. Zobaczymy sobie, co tutaj. O, taki płaszcz bez klap, z takim szalem. Super to wygląda. Też mamy kurtkę taką puchową. Może jakieś kurtki tutaj poprzymierzam. Płaszcz, no cudowny. No tutaj to jest ta czuć jakość, wam powiem. <laughs> Płaszcz taki właśnie klasyczny na guziczki z małym kołnierzykiem. Też mamy garnitur w tenisowy prążek. Może ja jeszcze w kolejnym odcinku właśnie się skupię na takim mierzeniu, może stylizację do pracy, coś takiego. Takie garniturowe.
Porobię, więc na pewno jeszcze wpadnę tutaj. Napiszcie mi, co chciałybyście zobaczyć też w kolejnych odcinkach, na czym Wam zależy, to będę nagrywać. A tutaj wełniany kardigan, cudowny. No takiego fasonu to jeszcze nie widziałam. Przepiękny, taliowany. Ciekawa jaka cena właśnie. A tutaj aż ktoś wyrwał <laughs> cenę 499. No, czyli tak klasycznie jak za takie swetry wełniane. Tutaj też wiskozowy, cieniutki z krótkim rękawkiem. No przepiękny. I garnitur też kolejny. Kurtkę mamy też taką pikowaną tutaj, świetna jest. Tak samo tutaj puchówki, to jest taki czekoladowy brąz mamy. I jeszcze taka, tutaj jest wiśniowa, taki ciemnoburgundowa. Bardzo fajna. Oczywiście czerwony dalej. Mamy taki ostry czerwony. Wszystkie odcienie tak naprawdę są teraz w trendach. Koszula. Tutaj będzie co to za skład? Jedwab mi się zdaje. Tak, 100% jedwab. Taka czerwona, przepiękna. I skóra. Tutaj też piękna skórzana kurtka ramoneska z takiej postarzany efekt. Świetnie to wygląda. I w Massimo tutaj taki kaszmirowy sweterek w serek. Szarmuje. Mierzę tutaj rozmiar M. I jest ok. Taki klasyczny. Jeśli szukacie takiego klasyka, no to jest ok. I tu też taka wełniana, 88% wełny, 12 alpaki. Tutaj jest na jeden guzik, też bardzo ciepła. Bardzo fajna kurtka taka na teraz, na zimę też da radę. Teraz te zimy nie są już takie, wiecie, straszne tak bardzo, więc dwie warstwy takich naturalnych materiałów ciepłych to na pewno da radę. Pięknie wygląda. I tutaj mierzę rozmiar S, to jest taki oversize'owy, też krótszy sweterek w paski. Tutaj mamy taki masełkowy, czekoladowy brąz z dekoltem polo, ściągacze przy rękawach. Tutaj też ściągacz, więc też możemy sobie go ładnie tutaj tak podwinąć, na przykład do spódnicy midi. Bardzo fajnie też będzie to wyglądało. To jest 95% wełny, 5% kaszmir. A to jest ta kurtka z prawdziwym wypełnieniem. Ona jest tutaj w cenie 799. Mamy kieszonki, tu jest taki styl cargo, <laughs> jak to takie kwadratowe kieszenie. Kaptur. Taka sama wielkość w sumie jak w... Nie, w tym Mohito był trochę większy. Odrobinkę, ale ten też jest ok. No i kolor jest po prostu przepiękny. Tutaj też możemy od tej strony kieszonkę i tutaj też się rozpina. Długość też jest ok. Zakrywa, wiecie, nerki. No, bardzo ładna.
Także macie tutaj też spory wybór tych kurtek. I tutaj już COS. Taki wełniany sweter, bardzo ciepły i w ogóle nie gryzie. Chyba 450 zł. Takim dekoltem serek, kołnierzyk, bardzo ładny też taki ciemny beż. Chyba mi jest dobrze, jeszcze jak mam takie okulary oliwkowe, to taki ciepły beż, ok. I spodnie, też tutaj jest na pewno wełna, tylko nie wiem jaki procent. Ja z obcasami bym musiała mieć. I tutaj mierzę 42 i one są, troszkę tutaj mogłyby być luźniejsze. Są bez zakładek. Tutaj jest jeszcze gumeczka, więc bardzo fajne. Tutaj mierzę takie piękne spodnie satynowe, tylko że tutaj jest 100% poliester za 400 zł. A jest taka marka Lily Silk, które mają właśnie spodnie chyba 100% z jedwabiu za 600 zł. Natomiast chodzi o sam jakby pomysł na stylizację, no nie? Że takie spodnie satynowe, nie tylko spódnica, wyglądają po prostu bosko. Tu jest na gumce, ja mierzę akurat tutaj 40 i są ok. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda z takim właśnie grubszym swetrem, taka satyna. Piękne. I tutaj taki wełniany kardigan śliwkowy, piękny kolor z kieszonkami i takie spodnie barrel. Ja chyba kiedyś takie mierzyłam, tylko że jeansowe niebieskie. A tutaj mamy takie kremowe. Piękny fason, taka właśnie beczka. Świetnie wyglądają tutaj też zaprasowany kant. Ja mam 40 i w pasie tutaj jest idealna. Bardzo ładnie wyglądają. I razem ten taki kremowy, beżowy bardziej już w sumie te spodnie z taką śliwką super wygląda.
I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że udało Wam się coś dla siebie wybrać. Było sporo tych propozycji. Na pewno jeszcze, no, co tydzień robię te mierzymy, więc pomierzę też inne rzeczy, no i te nowości, które się będą pojawiały. Na pewno będzie jeszcze więcej kurtek puchowych, płaszczy i tak dalej, więc to będzie mierzone na bieżąco, także zachęcam też, żeby subskrybować, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, za Wasze zaangażowanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!